Cześć! W tym filmiku zobaczycie lalkę Lagoona Blue z serii 13 życzeń od Monster High. Zestaw ten zawiera lalkę wraz z podstawką oraz jej dzienniczek. Mamy tutaj również szczotkę do włosów i bardzo ciekawą torebkę, która wygląda jak kula. Jest ona dwufunkcyjna, może być torebką na różnego rodzaju akcesoria albo kulą, w której pływa przyjaciel naszej lalki. Jest to rybka. W tej serii Lagoona Blue została zmieniona w słodkowodnego potwora i wygląda już nieco inaczej. Ma żółte włosy z takim jasno-niebieskim pasemkiem na grzywce. Tutaj ma specjalne okulary, które zakładamy na jej oczy. Lalka ma w uszach kolczyki. Tutaj znajduje się zielony naszyjnik. Lalka ubrana jest w sukienkę bez ramionczek. Z przodu widzimy siateczkę w kolorze morskim. Siateczka ta jest oprószona brokatem. Lalka ma na nogach ciekawe klapki na wysokim koturnie. Namalowano tutaj rośliny. Mamy tutaj widoczny również makijaż. Lalka ma widoczne płetwy na jej nogach i na rękach. Na prawej ręce znajduje się zielona bransoletka, która pasuje do naszyjnika. Lalka ta może założyć na swoją rękę taką oto ciekawą torebkę, w której znajduje się jej przyjaciel. Jest to rybka. Rybka w kolorze fioletowym. Przypomina troszkę piranię, a to ze względu na zęby, które jej namalowano. Ma bardzo duże oczy. Lalka rusza głową, a także pozostałymi częściami ciała, czyli rękami i nogami. Tę lalkę możesz znaleźć i zakupić na naszej stronie megadyskont.pl.